Witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie i otwieram obrady dwudziestej pierwszej sesji Rady Gminy Włocławek. Na początek witam Panie i Panów Radnych, Panią Wójt z zespołem i chciałem Państwa poinformować, że dzisiejsze posiedzenie, dzisiejsza sesja ma miejsce na wniosek Pani Wójt. Ten wniosek Pani Wójt wywiodła z artykułu dwadzieścia ustęp trzy ustawy z ósmego marca o samorządzie gminnym oraz paragrafu dwadzieścia sześć ustęp dwa Statutu Gminy Włocławek, który został przyjęty przez naszą Radę, jak Państwo pamiętacie, dwudziestego piątego lutego dwa tysiące dwudziestego roku.
Przypominam nam wszystkim o przepisach RODO, czyli o ochronie danych osobowych, szczególnie danych wrażliwych. I w czasie dzisiejszej sesji zachowujemy warunki bezpieczeństwa wynikające z przepisów o przeciwdziałaniu epidemii w zakresie maseczek i odległości między nami. Macie Państwo przed sobą proponowany porządek obrad, a stwierdzam, no tak, wyrażam, wyrażam radość, że spotykamy się w, w gronie piętnastoosobowym, czyli stuprocentowym składzie Rady, czyli nasze uchwały, mamy zdolność do podejmowania uchwał. Uchwał. Czy stwierdzam prawomocność obrad? I teraz, Szanowni Państwo, mamy przed sobą porządek obrad. Czy ktoś z Państwa do porządku obrad, czy Pani Wójt yy, proponuje wnieść jakieś poprawki? Nie widzę. W takim razie, Szanowni Państwo, przegłosujemy porządek obrad w treści, którym każdy z nas ma przed sobą. Proszę bardzo. Dobrze, tylko. Stwierdzam, że Rada Gminy Włocławek piętnastoma głosami za jednogłośnie przyjęła zaproponowany porządek obrad. W takim razie przechodzimy do punktu numer cztery. Rozpatrzenie projektu uchwały Rady Gminy Włocławek w sprawie zmian do budżetu Gminy Włocławek na dwa tysiące dwudziesty rok. I w tej sprawie poproszę o informację Panią Skarbnik. Proszę bardzo, Pani Skarbnik.
Dziękuję. Wysoka Rado, po przeanalizowaniu budżetu za pięć miesięcy bieżącego roku nastąp-, proponujemy pewne zmiany, które na, po prostu z przyczyn już technicznych wiadomo, że, że po prostu niektóre rzeczy trzeba przeanalizować i wykonać. wykonać. Otrzymaliśmy po prostu od wójta gminy Wosięciny Propozycję po prostu wprowadz- wydania decyzji przez wójta naszego gminy jako organu doradczego po prostu Komisji Urbanistyczno-Architektonicznej i po prostu do, otrzymaliśmy, zawarliśmy porozumienie na kwotę tysiąc sto pięćdziesiąt złotych, aby zapłacić, uregulować po prostu rozliczenie z tą komisją. W związku z tym proponujemy wprowadzić tą kwotę po, po stronie dochodów i wydatków. Następnie jest taka propozycja kierownika G O P S-u. Chodzi o sześćset złotych przeniesienie pomiędzy paragrafami po prostu pod potrzeby jednostki. Dlatego poprosimy również o taką akceptację. Otrzymaliśmy również dotację od wojewody kujawsko-pomorskiego na dofinansowanie zadań w zakresie wychowania przedszkolnego. To jest dość duża kwota, dwieście czterdzieści trzy tysiące osiemset siedemdziesiąt dziewięć złotych, które po prostu wprowadz-, proponujemy wprowadzić do budżetu. Ponadto dofinansowanie do, do podręczników, na zakup, wyposażenie szkół w podręczniki szkolne i materiały edukacyjne i ćwiczeniowe. Tutaj na ten moment otrzymaliśmy pięćdziesiąt tysięcy siedemset osiemdziesiąt dziewięć i sześćdziesiąt pięć złotych. To jest decyzja wojewody kujawsko-pomorskiego i to jest kwota tylko stanowiąca siedemdziesiąt sześć przecinek pięćdziesiąt pięć procent potrzeb. To jest tak dwutorowo co roku. Najpierw otrzymujemy wstępnie, potem całkowite rozliczenie, także te środki bez. Ponadto jest, jest dużo projektów, które, które po prostu wójt gminy pozyskiwał z różnych źródeł, dlatego bym bardzo serdecznie panią wójt poprosiła o po prostu uzasadnienie tych zmian.
Dziękuję, Panie Przewodniczący, Panie i Panowie Radni, Wysoka Rado. Jeżeli chodzi o <clears throat> najważniejsze zmiany dotyczące wydatków majątkowych, czyli wydatków inwestycyjnych, to w zadaniu inwestycyjnym z działu sześćset, czyli transport i łączność, z inwestycji przebudowa drogi gminnej w miejscowości Markowo, zdejmujemy kwotę czterdzieści tysięcy sto dwadzieścia złotych po stronie środków własnych, ponieważ uzyskaliśmy dofinansowanie na, na modernizację powyższej drogi w ramach środków z Funduszu Ochrony Gruntów Rolnych Urzędu Marszałkowskiego. Tak jak Państwu Słychać mnie, tak? Tak jak Państwu mówiłam na poprzedniej komisji, bo tak <laughs> myślałam, że na poprzedniej komisji, Szanowni Państwo, złożyliśmy wniosek w listopadzie dwa tysiące dziewiętnastego roku, bo taki jest termin składania wniosków. Zawsze na przełomie lutego i marca odbywa się kwalifikacja terenowa dróg, który, dróg, które uzyskują do, dofinansowanie z funduszu. Jednakże z uwagi na ym, pandemię taka klasyfikacja terenowa się nie odbyła, dlatego też poprosiliśmy pana marszałka, aby w inny sposób przeprowadził kwalifikację, żebyśmy mogli jednak to, to dofinansowanie uzyskać i te środki własne zwolnić. A z uwagi również na fakt, iż ym, przeprowadziliśmy postępowanie przetargowe, a aby dostać rozliczenie środków finansowych, nie możemy mieć płatności przed zakwalifikowaniem obiektu do, do y, dofinansowania. I za, na podstawie złożonych dokumentów oraz dokumentacji zdjęciowej służby marszałka zakwa-, zakwalifikowały nam ten obiekt i dofinansowanie w kwocie czterdzieści pięć tysięcy sto dwadzieścia złotych wpłynie po stronie dochodów do, do budżetu gminy Włocławek. Dzięki temu zwolnią się środki po stronie wkładu własnego, a te środki po stronie wkładu własnego przeznaczamy przede wszystkim na wkład własny dla tak zwanych projektów, jak to my nazywamy, projektów miękkich, czyli śladem lat, śladem lat wcześniejszych składaliśmy wnioski na dofinansowanie z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w imieniu naszych dwóch placówek oświatowych, czyli szkoły w Kruszynie i szkoły w Smolniku. I takowe dofinansowanie uzyskaliśmy. W przypadku szkoły w Smolniku jest to kwota siedem tysięcy pięćset złotych. Projekt nazywa się Razem dla Czystego Powietrza. Jest to dofinansowanie w wysokości stu procent. Natomiast w przypadku szkoły podstawowej z oddziałami integracyjnymi w Kruszynie pisaliśmy projekt na warsztatowe zajęcia edukacyjno-ekologiczne Plastiku mniej, ziemi lżej. Ogólna wartość tego projektu to kwota dwadzieścia tysięcy dziesięć złotych. Dostaliśmy dofinansowanie w wysokości szesnaście tysięcy siedemset dziesięć złotych. Także brakujące środki zostaną po stronie środków własnych, aby zrealizować projekt w stu procentach, będą zabezpieczone po stronie wydatków gminy. Poza tym również wzorem z poprzednich lat składaliśmy dofinansowanie na zadanie tak zwanego zadrzewiania i zakrzewiania terenów i w tym roku to zakrzewianie i zadrzewianie terenów, które już się toczy, ma miejsce w Kruszynie. Składaliśmy o kwotę, całkowita wartość tego zadania to kwota jedenaście tysięcy sześćset złotych. Uzyskaliśmy dofinansowanie w wysokości pięćdziesiąt procent, czyli pięć tysięcy osiemset. Drugie pięć tysięcy osiemset to wkład własny gminy.
I ostatni projekt miękki, do którego również gwarantujemy dofinansowanie, o czym mówiłam na komisji budżetu. I tym projektem pochwalić się warto, Szanowni Państwo. siedemnastego marca dwa tysiące dwudziestego roku Gminny Ośrodek Kultury w Kruszynie złożył wniosek o dofinansowanie ze środków Narodowego Centrum Kultury w Warszawie na projekt z programu Kultura Interwencja dwa tysiące dwadzieścia. Na złożonych tysiąc sześćset dwadzieścia dwa wnioski łącznie, bo tam były programy w dwóch, w dwóch takich, w takich wariantach. Nasz wniosek, wyłonione, wyłoniono dwieście siedemdziesiąt siedem projektów i w tych dwustu siedemdziesięciu siedmiu projektach również znalazł się projekt gminy Włocławek. Ten projekt nazywa się Papież Wielkich Lotów. Jest to tak zwana impreza plenerowa, która upamiętnia między innymi pobyt Jana Pawła drugiego w Kruszynie, który miał miejsce siódmego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Bardzo się cieszymy z tego dofinansowania. Jest to kwota dwadzieścia dziewięć tysięcy złotych. Pierwotnie składaliśmy projekt na prawie pięćset pięćdziesiąt tysięcy złotych, jednakże dofinansowanie zostało zmniejszone i żeby zrealizować ten projekt, chociażby w zakresie siedemdziesięciu, jak gdyby pięciu procent te, tego, co pierwotnie planowaliśmy, wkład własny gminy do tego projektu to kwota dziesięć tysięcy złotych. W dziale, szanowni, szanowni Państwo Radni, w dziale dziewięćset dwadzieścia jeden Kultura i ochrona dziedzictwa narodowego wprowadzamy zadanie, pod nowe zadanie inwestycyjne pod nazwą Doposażenie placów zabaw i zagospodarowanie terenów zielonych za kwotę trzydzieści sześć tysięcy dwadzieścia złotych. I te środki będą przeznaczone na doposażenie placów zabaw na terenie gminy Włocławek, jak i również na zagospodarowanie terenów zielonych. I Szanowni Państwo, to są najważniejsze zmiany, jeżeli chodzi o wydatki majątkowe, wydatki bieżące, czyli tak zwane projekty miękkie. I tylko jeszcze wspomnę, że po stronie dochodów zwiększamy dotację celową uzyskaną z Kujawsko, od wojewody kujawsko-pomorskiego w kwocie dwieście czterdzieści trzy tysiące osiemset siedemdziesiąt złotych z przeznaczeniem na realizację zadań z zakresu wychowania przedszkolnego, jak również decyzją wojewody kujawsko-pomorskiego zwiększona została dotacja celowa w kwocie pięćdziesiąt tysięcy siedemset osiemdziesiąt dziewięć złotych i sześćdziesiąt pięć groszy z przeznaczeniem na wyposażenie szkół w podręczniki, materiały edukacyjne, materiały ćwiczeniowe dla, dla dzieci szkolnych.
I to, Szanowni Państwo Radni, są najważniejsze zmiany, jakie wprowadzamy do uchwały budżetowej na dwa tysiące dwudziesty rok po stronie wydatków majątkowych oraz po stronie wydatków bieżących i oczywiście dochodów gminy Włocławek. Dziękuję.
Dziękuję bardzo Pani Skarbnik i Pani Wójt za wyczerpującą informację w zakresie proponowanych zmian do budżetu gminy Włocławek. Czy ktoś z Państwa radnych jeszcze oczekuje dodatkowych informacji? Jeżeli tak, to proszę bardzo. Nie widzę. W takim razie poproszę o opinię w przedmiotowej sprawie projektu uchwały przewodniczącego Komisji Budżetu. Proszę bardzo, Panie Radny.
Panie Przewodniczący, Panie Wójcie, Wysoka Rado, Komisja Budżetu, Komisja Budżetu, Promocji Wsi i Spraw Europejskich w dniu dzisiejszym na swym posiedzeniu pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały.
Dziękuję bardzo. W takim razie, Szanowni Państwo, przystępujemy do procedowania projektu uchwały Rady Gminy Włocławek z dnia dziesiątego czerwca dwa tysiące dwudziestego w sprawie zmian do budżetu na dwa tysiące dwudziesty rok w treści przedstawionej w materiałach i przez Panią Skarbnik, Panią Wójt. Proszę bardzo, kto z Państwa za, kto przeciw, kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo. Stwierdzam, że Rada Gminy Włocławek jednogłośnie piętnastoma głosami za, za podjęła uchwałę numer sto sześćdziesiąt trzy na dwadzieścia Rady Gminy Włocławek z dnia dziesiątego czerwca dwa tysiące dwudziestego w sprawie zmian do budżetu na dwa tysiące dwudziesty rok. Szanowni Państwo, przechodzimy do kolejnego punktu, punkt numer pięć. Rozpatrzenie projektu uchwały Rady Gminy Włocławek w sprawie zmian wieloletniej prognozy finansowej Gminy Włocławek na lata dwa tysiące dwudziesty do dwa tysiące trzydziestego szóstego. I w tej sprawie, rozumiem, Pani Skarbnik kilka słów informacji. Proszę bardzo.
Wysoka Rado, w ślad za uchwałą o zmianach do budżetu na, dziesięć, na dzień dziesiątego czerwca wnosimy o akceptację zmian w wieloletniej prognozie, prognozie finansowej, która doprowadza do porównywalności tych kwot pomiędzy budżetem a wieloletnią prognozą finansową w zakresie wydatków bieżących, ponieważ wydatki inwestycyjne nie ulegają zmianie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, czy do informacji Pani Skarbnik i przedstawionych, przedstawionych nam materiałów w sprawie zmian wieloletniej prognozy finansowej są ze strony Państwa jakieś pytania czy wątpliwości? Jeżeli tak, to proszę bardzo.
Nie widzę. W takim razie poproszę także o stanowisko przewodniczącego Komisji Budżetu w sprawie zmian wieloletniej prognozy finansowej.
Panie Przewodniczący, Panie Wójt, Wysoka Rado, również komisja w dniu dzisiejszym na tym posiedzeniu pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, w takim razie przystępujemy do procedowania projektu uchwały Rady Gminy Włocławek dziesiątego czerwca dwa tysiące dwudziestego w sprawie zmian wieloletniej prognozy finansowej na lata dwa tysiące dwudziestego do dwa tysiące trzydziestego szóstego. Proszę bardzo. Szanowni Państwo, stwierdzam, iż Rada Gminy Włocławek podjęła uchwałę jednogłośnie piętnastoma głosami za uchwałę numer sto sześćdziesiąt cztery na dwadzieścia Rady Gminy Włocławek z dziesiątego czerwca dwa tysiące dwudziestego roku w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej Gminy Włocławek na lata dwa tysiące dwudziesty do dwa tysiące trzydziestego szóstego. Dziękuję Państwu. Przechodzimy do kolejnego punktu, punkt numer sześć. Sprawozdanie Wójta Gminy Włocławek z przeprowadzonych konsultacji z mieszkańcami Gminy Włocławek w sprawie statutów sołectw w Gminie Włocławek.